Witamy po krótkiej przerwie. W zeszłym tygodniu nas nie było, bo w sumie nie mieliśmy co pokazać. Dużo było dłubaniny takiej mało produktywnej. Kuchnia niestety te szuflady i półeczki, szafeczki wymagają sporo y, czasu. Poza tym musieliśmy ogarnąć Miałkę. Miałki dzisiaj z nami nie będzie, bo Miałka odpoczywa po y, zabiegu kastracji. Wszystko jest ok, także myślę, że już w następnym odcinku będzie tutaj z nami śmigać.
W filmie trochę kuchni, trochę elektryki. Standardowo, po trochę wszystkiego, nic konkretnego.
Pokażemy, co się wydarzyło przez ten czas, jak nas nie było.
Witamy na kanale EndlessTravel i zapraszamy na kolejny film o budowie naszego busa.
Zapraszamy do odcinka.
Pleksa?
<laughs> Gdzie to lustro?
Folię trzeba zerwać z którejś strony. A może się pan pomylił, sprzedawca? A co to miało być?
Lustro.
Boże, jak to się trzyma.
No to myślę, że to jest z tej strony?
Nie wiem. Nie wiem, czy to jest lustro, czy może ktoś się pomylił i to jest pleksa. A może to jest takie lustro, w które się patrzy i się jest po prostu niewyraźnym. Nie, no to lustro jest na pewno, to trzeba zerwać tą stronę.
Tak?
No.
Jest.
Widać.
To jest normalne lustro.
No.
Spoko.
Ale jakie lekkie, nie?
Leciutkie. No.
I nie pękło po drodze.
Nie. Ponoć szybko się rysuje, ale się w takim miejscu, że...
Może być, no bo to pleksa ma w ogóle do siebie to, że ona się tak rysuje dosyć szybko. A ile to to kosztowało? Chyba niewiele.
Czekaj, trzy złote za dziesięć centymetrów kwadratowych. A tu jest jakby szesnaście yy, sztuk.
Czyli to jest wymiar.
Czyli czterdzieści osiem, o ile moja matematyka się dobrze zgadza.
No tak. No.
Plus przesyłka. Nie, przesyłki nie było, bo powyżej czterdziestu złotych nie ma przesyłki.
Nie. Bo mamy smarta.
Tak, i mam, dzięki temu, że mamy smarta, to nie kupujemy nic za mniej niż cztery dychy.
Bo ja chciałam mniejsze te lustro, ale właśnie cztery dychy nie wychodziły.
No właśnie. Tak to jest z tym smartem.
Przemierzyłam, czy się zmieści.
A lustro będzie?
Tu będzie.
O tu.
Akurat.
No.
Jakbyśmy mieli jakieś wychodne i trzeba by było zrobić make-up.
Będąc w łazience, będzie można od razu patrzeć do lustra.
No, w sumie tak. Wychylisz się, będziesz mógł się golić.
No, tak. Szczególnie ja się będę mógł golić. No i tu jeszcze doszły haczyki takie na, na kurteczki.
Wieszaczki. Mieliśmy problem, gdzie znaleźć takie miejsce do odwieszenia, choćby na chwilę kurtek. Ale w sumie tu, tu się jeszcze znalazło.
I tu są.
Tak.
Zaraz nad tym naszym, które wam jeszcze dokładnie pokażemy. Bo się właśnie suszy.
Ale ta szafka jest przepotworna. Nic dziwnego, że robią ludzie tam panel.
Ludzie robią mnie. No i udało się. I zaraz bum.
Mm. Mamy lustro.
W łazience. Bo tu jesteśmy w łazience. I lustro. I łazienka. I lustro. Coraz bliżej.
Nauczona doświadczeniem fronty już maluję po założeniu. Chcę, by Łukasz miał możliwość najpierw wybrudzenia.
Co ja poradzę, że mi się brud klei do łapek.
No, dlatego
Ale jak widzicie, na hardcora leci. Po co oklejać taśmą, która leży o tu?
sobie radzę doskonale.
O i boczna półka też już mocno zaawansowana. Od dołu daliśmy sklejkę, żeby ukrywała. Fajnie to nawet zaczyna wyglądać. Chociaż coraz, coraz ciaśniej się robi w tym samochodzie tak naprawdę.
No, ona jest idealnie pod takie pojemniki. Tutaj będziemy mieć takie pojemniczki.
Oto są właśnie te słoiki, które niefortunnie nazwałem słoikami. A te słoiki to takie plastikowe pojemniki lekkie. I one sobie tutaj będą mieszkać. No i, i mieszkanie dla wielu słoików tutaj będzie. Pojemników.
Mała kuchnia, to trzeba było znaleźć jej miejsce.
Do końca jeszcze nie wiemy, co tutaj zrobimy z tym oknem. Co prawda w Chinach znaleźliśmy okna, yy, ktoś nam w komentarzach polecił, żeby zobaczyć to na Alibabie. No i rzeczywiście są okna, rozmiar tysiąc na pięćset milimetrów. To jest koszt w okolicach stu osiemdziesięciu dolarów, także cena jest bardzo dobra, yy, ale okazuje się, że przesyłka jest droższa niż okno i koniec końców okno wychodzi koło tysiąca trzystu do tysiąca czterystu złotych. Za tą cenę moim zdaniem już nie warto ściągać pojedynczego okna z Chin, bo no nie wiadomo, czy dojdzie tam jeszcze V A T, czy dojdzie jakieś cło. Wydaje mi się, że za te pieniądze da się już to znaleźć gdzieś, gdzieś po prostu w Europie. Ale dopóty, dopóki nie będziemy mieli okna, postanowiliśmy zrobić tutaj takie panele. To jest w zasadzie to, co już wcześniej widzieliście. Oryginalny plastik, tylko oklejony materiałem. Tutaj wycięliśmy sklejkowy. Mocowanie jest na nito nakrętki. Tu ze względu na to, że ta nasza nito nakrętkownica, to ta, ta nitownica do nito nakrętek się uszkodziła. Ja kolejnej w sumie nie zamawiałem, bo zakładałem, że, że nie będzie to już potrzebne, albo dam sobie radę w inny sposób je zaciskać. No i zaciskałem te nito nakrętki, yy, korzystając takie rozwiązanie. Śruba z nakrętką, nakrętka, podkładka, na to nakręcamy sobie tą naszą nito nakrętkę. Kurde, nie bardzo mam jak kamerę trzymać. Tą śrubę przytrzymujemy kluczem i kolejnym kluczem dokręcamy tutaj. I w ten sposób to się zagniata w otworze. W sumie dobry patent. Jak ktoś ma niewielką ilość nitonakrętek, to naprawdę tej nitownicy do nitonakrętek nie ma co kupować. No bo to nie jest taki yy, jakiś znikomy koszt. Taka nitownica do nitonakrętek to chyba ze dwie paki kosztuje. Jak ktoś ma do zaciśnięcia dziesięć takich nitonakrętek, to to szkoda kasy. Tylko co jest istotne? Wczoraj miałem śruby o twardości pięć osiem i tak się to kończyło. Ta śruba, co widzicie, zacisnęła ze cztery pięć nitonakrętek i w ogóle nie ma na niej żadnego śladu. Ona jest twardości osiem osiem, także jakbyście w ten sposób chcieli znitować te nitonakrętki, to ważne jest to, żeby sobie znaleźć jakąś odpowiednio twardą śrubę, bo to wtedy idzie po prostu dużo lepiej. Nie trzeba się z tym mordować, tak jak ja to robiłem wczoraj. No dzisiaj tą twardszą to chwila, moment poszło, także patent całkiem dobry, ale ważne jest to, żeby mieć twardą śrubę. Ostatnie kilka dni pogoda była naprawdę marna, minusowo w dodatku, także robienie czegokolwiek na dachu odpadało.
Najpierw wam pokażę przedłużkę do kominka, o której wcześniej wspominałem. Tak to to wygląda. Zakręca się na ten zwykły komin. No tak w sumie nie do końca to pasuje, ale może dlatego, że to nie jest trumy, chociaż byłem pewien, że kupuję trumy. I do tego dokręcamy główkę. W sumie dużo czasu to nie zajmuje. No i to jest właśnie to nasze rozwiązanie na przedłużenie komina, jakby się okazało, że tutaj napada śniegu i są jakieś problemy. Po filmie, w którym pokazywałem, jak montowaliśmy panele, wielu z was zgłosiło nam w komentarzach, za które bardzo dziękujemy, że te panele, że te uchwyty potrafią puścić i że się wypinały niektórym. Tutaj między innymi kolega Łukasz przesłał nam zdjęcia, które pozwolę sobie wam pokazać, w jaki sposób on zamontował. Jak widzicie, on skorzystał z kątownika aluminiowego czteromilimetrowego. W dwóch miejscach jest łapany panel yy, śrubą. Jest na przelot zrobiony otwór. No na pewno będzie się to trzymało dużo lepiej niż te nasze uchwyty. I szukałem, kombinowałem, co zrobić, w jaki sposób to yy, zmodyfikować. No i są tego typu uchwyty. Możecie zobaczyć, one łapią dużo wyżej. Powiem wam, że zamawiałem te uchwyty cztery albo pięć razy z Allegro. Za każdym razem przychodziły te tego typu. No i tutaj dzięki Grzegorz, Grzesiek dał namiary na hurtownię, w której on dokopy-, dokonywał zakupu. Oni mieli akurat te wyższe uchwyty. Dzięki tym wyższym uchwytom tu będą zamocowane na śrubę, tu zrobię otwór na nit. Yy, także nie dosyć, że będziemy mieli panel przytrzymywany z tej strony do śruby, do szyny, to jeszcze on nie pozwoli na ruch lewo-prawo z tego względu, że tutaj będzie zanitowany. No i korzystając z tego, że mamy taką świetną pogodę i pada tylko czasami, to zamieniam te uchwyty i pokażę wam, jak to wygląda po, po zmianie. Jak nie urok, to sraczka. Śruba dwadzieścia milimetrów jest niestety za wysoka. A mamy weekend, wszystko pozamykane. Także po raz kolejny przekręcanie paneli zostanie przesunięte w czasie. No ale jak widzicie, Ten uchwyt łapie zdecydowanie lepiej, jak on jeszcze zostanie tu przynitowany, to naprawdę to będzie beton. Po krótkim zastanowieniu jednak mała zmiana planów. Po prostu biorę wiertarkę, wiertełko i tutaj troszkę zjadę tą szynę. Niewiele brakuje, jest dwa trzy milimetry, także mocno aluminium nie będę musiał naruszyć. No a dzięki temu zamontuję te panele, bo już się strasznie męczą, bardzo długo to trwa, a, a ważne jest to, żeby po prostu zaczynać i kończyć, bo inaczej to się nic nie posuwa do przodu ta budowa. No i wiadomo, na końcówkę gwintu oczywiście klej do zabezpieczania połączeń gwintowanych. Przez pewien czas zastanawiałem się, czy w ogóle jest sens robić podłączenie samochodu pod dwieście dwadzieścia woltów. No ale po ostatniej rozmowie ze znajomym, który ma bardzo zbliżoną instalację fotowoltaiczną do naszej, okazało się, że aktualnie w Polsce akumulator, yy, rozładował po dwóch dniach. Też ma dwusetkę lifę po cztery. No i postanowiliśmy też zrobić podejście pod dwieście dwadzieścia woltów. Kupiłem taki przełącznik, on jest dwupozycyjny. Ja to zrobię tak, że jedynka, jedno podłączenie to będzie po prostu korzystanie z akumulatora. Drugie podłączenie to będzie korzystanie z transformatora, z zasilacza. Kupiłem też taki zasilacz. To jest zasilacz sto pięćdziesięciowatowy, dwunastowoltowy. Mógłby być większy, ale tak powiedzmy od biedy on wystarczy. Generalnie wszystko, co mamy na dwanaście woltów, bez problemu on uciągnie. Do tego kupiłem gniazdko, bo chciałbym gdzieś się schować pod samochodem. To jest gniazdo I P sześćdziesiąt osiem. Myślę, że jak się schowa pod autem, to nie będzie problemu. No i wtyczka. Też taka fajna w sumie. Spoko zestaw. Nie spodziewałem się, że znajdę czegoś, coś w takiej ochronie. Uszczelki wszędzie, także spokojnie zabezpieczone. A to gniazdo pod autem też wydaje mi się, że jakiś czas dłuższy powinno wytrzymać bez problemu. W sumie łatwiej by było zrobić gniazdo na boku auta, ale, ale nie chciałem tego robić i, i jakiegoś argumentu, dlaczego tego nie robić, to też nie znajduję. Po prostu wolę, żeby akurat to było ukryte. I tak jest od spodu. Powinno być widać.
Od spodu auta tak naprawdę powinna wystawać ta wtyczka. Ja to zrobiłem tak w sumie, jak się tego robić nie powinno, bo ja zrobiłem wtyczkę, która, którą powinniśmy wpychać w to gniazdo, zrobiłem w aucie, ale tylko dlatego, że mi je było po prostu dużo łatwiej zamontować w ten sposób. Do tego wsadzamy tą wtyczkę, którą ja już wam pokazywałem. Tylko jakby się ktoś zdecydował, żeby to zrobić tak jak ja, na odwrót, tak jak się tego nie powinno robić, ale ja mam świadomość tego, co robię, akurat w tym przypadku, to trzeba pamiętać o tym, że przewód mamy z dwoma wtyczkami i zawsze najpierw trzeba wpiąć to do auta, a dopiero później to pod napięcie, bo w momencie, gdy to wepniemy najpierw pod napięcie, to tutaj jest dwieście dwadzieścia woltów, nie sposób tego nie dotknąć, bardzo łatwo o porażenie prądem. No i to trzeba mieć na uwadze. Ja akurat to na uwadze mam. Dużo łatwiej mi było to gniazdo kwadratowe założyć w ten sposób, tak jak widzieliście, dlatego się zdecydowałem na założenie tego tak. No i, i wydaje mi się, że to jest dobry patent. Gniazdo odporne na jakąkolwiek wilgoć, zabrudzenia.
Tym bardziej, że my nie mamy w planach używać tego gniazda.
Tak, u nas to jest bardzo awaryjne. Tak, bardzo w razie awarii, o.
Tak. W razie W, <laughs> żeby mieć.
Bardzo w razie, w razie W. No koszt nie jest jakiś tam przerażający. trzydzieści złotych gniazdo, trzydzieści złotych wtyczka, mniej więcej trzydzieści trzydzieści pięć, siedem dych powiedzmy, że te dwa e, gniazda kosztowały. Zasilacz do tego stówkę, e, gniazdo na dwieście dwadzieścia woltów to jest jakieś piętnaście złotych, także w okolicach dwustu mieścimy się z tym, żeby mieć samochód wpięty na, na zewnętrzne zasilanie, żeby wszystko tam działało tak, jak działać powinno. Zasilacz, tak jak Wam wspominałem, sto pięćdziesięciowatowy, także on może być za mały, ale wydaje mi się, że my się spokojnie zmieścimy z naszym zapotrzebowaniem na prąd. Do pełni szczęścia przydałaby się ładowarka na li-, do LiFePO cztery na dwieście dwadzieścia woltów, tak żebyśmy sobie w momencie, gdzie się gdzieś, e, zatrzymamy, podepniemy samochód, żebyśmy mogli sobie ładować akumulator. Też jest to gdzieś taki temat, nad którym myślimy, ale aktualnie wydawanie ponad tysiąca złotych na ładowarkę Victrona jest dla nas nie do przełknięcia. I w sumie jakby ktoś z Was miał jakąś taką ładowarkę do LiFePO cztery w znacznie rozsądniejszej kwocie, ja osobiście nie mogłem nic takiego znaleźć, to dajcie linka, bo, bo być może też się zastanowimy nad zakupem czegoś takiego. Kuchnia wygląda aktualnie w ten sposób. Tutaj widzicie tą półeczkę z pojemniczkami na przyprawy. Plastikowe pojemniczki ważą tyle co nic. Ela przygotowała, polakierowała, wyszlifowała front. Także Pawlacz też już mamy otwierany.
Ta półka z prawej strony, zazwyczaj tutaj wszyscy montują panele do zarządzania, a my będziemy mieli na przykład sól. Fajny patent, bo tak naprawdę bardzo dużo miejsca tutaj by się zmarnowało. A wydaje mi się, że w ten sposób jakkolwiek to odzyskamy, nie? Zimno.
Zimno, czekam aż się nagrzeje, żeby zacząć pracować.
Ostatnio mówiliśmy, że ani mróz, ani zima tej budowy nie zatrzyma, ale co by nie mówić, utrudnia i spowalnia.
No nie jest przyjemnie. Przynajmniej na początku, jak się przyjedzie i jest minus jeden w samochodzie. Ale już mamy trzy. <laughs> Że lada chwila można się wziąć za pracę.
My wam jeszcze nic nie mówiliśmy na temat piekarnika, który mamy w busie.
I kuchenki.
Tak, piekarniko kuchenka. To jest pierwszy zakup, jakiego dokonaliśmy do kampera. Jeszcze nie było, w zasadzie nic nie było.
Nawet samochodu.
Ja... No, ani samochodu nie było, ani dobrze pomysłu nie było, żeby robić kampera. Znalazłem ten piekarnik na O L X-ie. Pokażę wam zdjęcia, w jakim on był stanie. Piekarnik był całkowicie nowy, ale najprawdopodobniej mocno uszkodzony podczas transportu. No generalnie e, musiałem roznitować całą konstrukcję, poprzewiercać, zanitować jeszcze raz. Wychodzi na to, że jest sprawny, w miarę prosty, na tyle na ile nam się udało, go naprostowaliśmy. Nie, my, nie, to znaczy dalej nie mamy tych szyb, co tutaj są. Zamówiliśmy te szyby. Jest taki człowiek na Allegro, co dorabia szyby do piekarnika. Powiem wam, w sumie pokażemy tą szybę yy, też, jak to wygląda. Jakość wykonania produktów przez tego pana jest daleka od ideału. Zestaw szybek do piekarnika to było trzysta złotych, dwadzieścia złotych za klej, czyli trzysta dwadzieścia. Piekarnik kupiliśmy za czterysta pięćdziesiąt złotych z przesyłką. No powiedzmy, jeżeli wszystko się okaże, że będzie sprawne, wstępnie wszystkie testy wykazywały, że on jest działający, no to jest siedemset siedemdziesiąt złotych. Piekarnik nowy bezpośrednio od Thetforda to jest od trzech do pięciu tysięcy złotych. Ja nie wiem ile, czemu to tyle kosztuje, bo za, ten, za taką kasę to można naprawdę bardzo dobrej jakości piekarnik domowy kupić. Myślę, że...
No my na pewno byśmy nie kupili tego Thetforda.
Z... No nie, nie.
Na sto procent, bo jak ceny trzy sześćset ja widziałam za tą kuchenkę, to w ogóle nie było takiej opcji.
No cena abstrakcyjna.
No ten był przekoszony gdzieś w transporcie i...
No dalej jest trochę przekoszony, ale udało się go tak jakoś w miarę ponaciągać. Będzie działający, w miarę też dobrze działa. Zaraz wam pokażę szybę, jak wygląda szyba i, i, i co jeszcze można zrobić podczas zamawiania szyby. I to jest właśnie ta szyba, którą zamówiliśmy do piekarnika. Wy w sumie nie zobaczycie. Tutaj na krawędzi jest ubrudzona farbą. Ma jakieś takie paćki tutaj na dole. To problem jest taki, że to jest farba zapiekana w piecu, ceramiczna. No i nijak nie idzie tego ściągnąć. Gdzieś tutaj jakaś zadra na tej szybie. No generalnie my z usług tego pana nie jesteśmy zadowoleni. Ale dałoby się to ścierpieć. Prawdziwym hitem jest to, że w momencie, gdy zamawiałem szybę, to rozstaw do uchwytu zamiast trzydzieści dziewięć napisałem panu dwadzieścia dziewięć. No i jest wymiar dwadzieścia dziewięć. Szyba do piekarnika też pasuje. Tyle, że te dwadzieścia dziewięć centymetrów spowodowało, że nie zakręcimy tego uchwytu. Ze względu na to, że szyba jest już zahartowana, nie ma możliwości, żeby zaślepić te otwory chociażby jakąś naklejką i zrobić kolejne otwory, bo przyłożenie wiertła do szyby, próba nawiercenia skończy się tym, że szyba się posypie w drobny mak, mniej więcej tak jak szyba samochodowa. No i... I co? I za bardzo nie ma pomysłu, co z tym zrobić. Najrozsądniej, tak mi się wydaje, że byłoby zamówić drugą szybę z odpowiednimi wymiarami. Ale pan generalnie jest na tyle ciężki, że ja już za bardzo nie chcę mieć z nim do czynienia. Jakbyście znali jakąś firmę, osobę, która wykonuje taką szybę, dajcie znać, już pal licho te dwie i pół stówy, ale żeby to zrobić po prostu porządnie. Jak nie znajdziemy nikogo innego, to na ten pomysł, na ten moment jest taki pomysł, żeby po prostu jakiś inny uchwyt dokupić w te wymiary, wkleić tą szybę, no i, i dopóty, dopóki ona będzie wytrzymała, dopóty będzie z nami jeździła.
I ty będziesz na nią patrzył każdego dnia.
No naj, <laughs> największa wtopa, jaka wyszła na razie w tym samochodzie tak naprawdę.
Chyba w ogóle.
No. Ale co? No tak się też zdarza. Widać te bąbelki, czy nie?
Czekaj. No widać bąbelki, no.
O, tutaj możecie zobaczyć, że to jest lakier ceramiczny zapiekany w piecu i jeszcze na gorącej farbie był położony na folię bąbelkową, w której to dostaliśmy. No i mamy takie piękne bąbelkowe ślady już do końca na tej szybie.
No to wewnątrz.
No na szczęście, na szczęście to jest wewnątrz. Piekarnik mamy tak skonstruowany, że raczej by tego, raczej tego widać nie będzie. No ale jakby ktoś chciał do domu coś takiego do piekarnika, to jak zwraca uwagę na szczegóły, no to to nie jest fajne.
Ogólnie szyba jest nie do przyjęcia, ale zostaje tylko szarpanie się z panem.
No i właśnie kwestia teraz tego, czy, czy mamy zdrowie i siłę na to, żeby się szarpać, czy po prostu laskę wyłożyć i tyle. Już tutaj Ela wstępne wycinanki puzli podłogowych robi. Piecyk, jak widzicie, działa cały czas. Wentylator też działa. I żeby nie ten wentylator, to, to słabo by było. Tak naprawdę to, to taki jest must have. Ten, ten...
Tak, bo piecyk się bardzo nagrzewa. Bardzo. Nie, bo jak jest wyłączony wentylator, to nie idzie dotknąć obudowy w ogóle.
No ale ta temperatura, to ciepło jest tylko w jednym danym miejscu.
Tak, a przez wentylator to się fajnie rozchodzi.
Za syf nie będziemy przesz- przeszkadzać, przepraszać.
Nie, nie będziemy.
My po prostu ostatnio pracujemy w, w takich klimatach, o.
To jest tak, tak po prostu wygląda. Ja już nie mam siły tutaj sprzątać co chwilę i wymiecie się, jak będzie się kładło podłogę.
Dokładnie.
Nie, jest Saigon po prostu i im bliżej końca, tym coraz gorzej nam to wszystko idzie. Ale już, już na finiszu.
Zmęczenie daje o sobie znać. Wcale nie na finiszu, bo przejdziemy zaraz do bagażnika.
To już twoja kwestia.
I to jest ostatnio dla nas spore utrudnienie przy robieniu filmów. Bardzo szybko robi się ciemno. Odśnieżę, żeby pokazać. Wkleiliśmy sobie tutaj uchwyt na przewody. Wklejony na mamuta. Trzyma się to spoko. Jakby się okazało, że odpuści, to i tak przewody go będą trzymały, także nie będzie tragedii. No i uchwyt do paneli jest właśnie w ten sposób zrobiony. Czyli jest ten nit. Nakrętka ta standardowa. Jakby się okazało, że to zacznie w tym miejscu puszczać, to ja zrobię śruby na przestrzał, ale wątpię, żeby doszło do takiej sytuacji. My panele będziemy łączyć szeregowo, czyli zrobimy tak, że ten przewód idzie do jednego panela, z tego panela idzie do kolejnego i z tamtego wraca. No i w ten sposób będziemy podnosili napięcie, które dostanie regulator. Mamy regulator M P P T, także on będzie odpowiedzialny za to, żeby zamieniać wysokie napięcie na takie napięcie przygotowane do naszego akumulatora.
No minusem jest to, że jeżeli jeden panel będzie ubrudzony, to on będzie miał też wpływ na działanie drugiego panela. No ale tak jak teraz widzicie, o prądzie możemy w ogóle zapomnieć. Zaraz przejdziemy tam, pokażę wam, jak mniej więcej się ciepło od kominka roznosi po panelach, bo to w sumie ciekawy temat, a ja to dopiero teraz zauważyłem. No i teraz możemy zobaczyć, jak to się ta temperatura roznosi. No widać, że w okolicach kominka jest zdecydowanie cieplej, ale to wydaje mi się, że żadnego negatywnego wpływu na działanie paneli nie będzie miało. Także tak jak widzicie, nie dosyć, że dłubanina non-stop, to jeszcze się dwójka z trójką człowiekowi pomyli i się robi kolejny problem na własne życzenie.
Ja wracam do malowania. Dzięki, że z nami byliście. Życzymy Wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Trzymajcie się, cześć.
Cześć!